I witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy czwartek, aktualnie szósty dzień od połączenia w pary. Tak jak widzimy tutaj małe awantury sąsiedzkie, ale tak jak widzimy, wszystkie ptaki ładnie w parach. Ale to tak było od samego początku. W celi 29 udało się zainstalować jedną parę z tych samczyków, które nie miały oblanych cel. Jeden maślok niestety nie dał rady i ta para jest aktualnie tutaj obok w gołębniku wdów. Niech sobie tam jajka zniosą. Ten samczyk miał cele na początku, ale później no, dał się, że tak powiem, wygryźć innemu. Szkoda, bo to taki samczyk, który na ostatnim locie młodych tam był drugi u mnie, więc bardzo fajnie się zaprezentował i jest na niego jakaś nadzieja, bo to syn maratonki. Ale mam nadzieję, że może jeszcze się opamięta, a wiadomo, że w sezonie na pewno cele się zwolnią. I przede wszystkim na starcie bardzo, bardzo chciałbym Wam podziękować. No ja to mówię za zaufanie, za to, że oglądacie, za to, że doceniacie to, co Wam przekazuję, te treści, te jakieś moje porady i tak dalej. Wielkie, wielkie dzięki. Dobiliśmy do 4000 subskrypcji. Oby było ich jeszcze więcej, oby było ich jak najwięcej. Na pewno kolejne jakieś bariery, to będą kolejne konkursy, a w związku z tym, że te 4000 dobiliśmy, tak więc w dniu dzisiejszym pod tym filmem rozpoczynamy konkurs na ptaszki za darmo dla Was, dla subskrybentów, dla tych, którzy cały czas w ten sposób wspierają mój kanał i pokazują, że idzie to, że jest to Wam potrzebne, że lubicie to oglądać, lubicie posłuchać tego mojego pitolenia. Bardzo, bardzo mnie to cieszy, jest to dla mnie, mówię, jak sobie teraz wyobrażę, jak zaczynałem 2 lata temu, no to naprawdę jestem w ciężkim szoku, że do tego stopnia już to doszło. Co ciekawsze, wbiliśmy 4000 subskrypcji dokładnie rok po tym, jak wbiliście 2000, więc równo w rok 2000 nowych subskrybentów przybyło na mój kanał, na wasz kanał też, bo to jest kanał też dla was, żebyście mogli czerpać jak najwięcej. Tak więc pod tym filmem wszyscy zainteresowani Piszą komentarz, subskrybuję i spośród tych osób myślę, że w ciągu 2 tygodni, 2 tygodnie Wam dam na to, żeby się zgłaszać. Każdy, kto jest chętny na młodego za darmo i subskrybuje mój kanał, a jeżeli nie subskrybuje, to niech teraz zasubskrybuje i również może wziąć w nim udział. Piszę w komentarz pod tym filmem, subskrybuję i spośród tych osób wylosuję aż 4 gołąbki za darmo dla Was. 4 ptaki pojadą do nowych właścicieli. Od razu zaznaczam, koszt wysyłki biorę na siebie. Tak więc to będą zupełnie gołąbki za darmo. Ja pokryję koszt wysyłki. Wiadomo, jeżeli będą to jacyś młodzi hodowcy, ostatnio przecież zdarzało się, że to byli to młodzi hodowcy jeszcze, że tak powiem, nieletni. To ode mnie jest coś takiego, że nie dość, że dostaną gołąbka, to jeszcze ja zafunduję im, że tak powiem, transport i te ptaki będą wysłane na mój koszt. Ewentualnie, jeżeli będzie to ktoś, nie wiem, z niedaleka, będzie mógł sobie przyjechać, będzie mógł sobie je odebrać sam. Wiadomo, jeżeli chodzi o odbiór tych ptaków, no to jeszcze troszkę czasu mamy, bo ptaki jeszcze, no myślę, lada dzień zaczną się nanosić. Wybiorę z nich takie, myślę, konkretne, żeby to były ptaki, no jak do tej pory, nie mogłem się nigdy nimi powstydzić. Tak więc to, jeżeli chodzi o ten konkurs, może nie przeszkadzajmy. <laughs> Nie no, śmieję się, aczkolwiek mówię, tak jak tutaj widać, miłość cały czas kwitnie, cały czas idzie to do przodu. No właśnie, niestety, no nawet brat bratu nie pozwoli. Coś, co tutaj widzimy, ramki w celach są wyciągnięte maksymalnie do przodu, a to właśnie dlatego, żeby mogły się spokojnie, że tak powiem, wydeptać, żeby było jak najmniej tego przeszkadzania przez inne, bo jednak jest to bardzo często, jest to zagęszczenie gołębnika dość duże. Widać, dzisiaj jeszcze miały tutaj nową partię słomy wrzuconej. Samczyki tutaj widzę lekko zmęczone, bo naprawdę uwijały się niesamowicie. Ale tu już, tak jak widzimy, dużo samic już siedzi w miskach, już sobie, że tak powiem, ostro produkują wewnątrz te jajeczka. Myślę, że one się lada dzień pojawią. Tak jak mówię, dzisiaj jest szósty dzień. Myślę, że jak za 2 dni coś się pojawi, to będzie dobrze.
Te takie samice, które mi znosiły mega szybko, były takie dwie samice, ta moja kura i taka jeszcze jedna, no i one akurat zakończyły karierę, że tak powiem, u mnie w zeszłym sezonie, bo to, że znosiły szybko jajka, nie oznaczało, że były tak szybkimi lotniczkami. Były twarde, były uparte, ale niestety musiały zwolnić miejsce kolejnym. Plan lotów mamy już podany. Lotów łącznie jest zaplanowanych 15. Zobaczymy, jak to wyjdzie, bo niestety z naszego oddziału znowu nastąpiła spora migracja i ten oddział nasz naprawdę robi się bardzo mały i tutaj myślę, że z czasem trzeba będzie coś zakombinować w przyszłym roku może, żeby dać sobie szansę porywalizować w większym gronie. Ale to zobaczymy, to jest jeszcze wizja przyszłości, nie mówimy nic. Zobaczymy, jak to się dalej, że tak powiem, potoczy. Tak jak tu widzimy, ptaki mocno się pędzą, mocno się pilnują, żeby cały czas mieć partnera na oku. Mam nadzieję, że faktycznie te jajka lada chwila się pojawią. Tak jak tu widzimy, karma leży od rana, już tutaj sobie tylko dojadają te samice. Mówię tak, mówię, żeby miały możliwość, jak tylko uda im się na chwilę umknąć tym samcom, żeby w tym okresie naprawdę skubnęły sobie coś konkretnego. Grity na bieżąco uzupełniane. Uzupełniane jest też, ja akurat daję Dolwit, lęgi, taki do wolnego dziobania, żeby też miały jakieś witaminy. Woda różnie, teraz aktualnie mają czystą wodę dzisiaj. Z tą witaminą już teraz uważam, że nie potrzeba. Dostają, wiadomo, a to propolis. A to teraz w tym okresie dostają też amol co jakiś czas, żeby troszeczkę te drogi oddechowe im przeczyścić przed pierwszymi otwarciami. Na pewno jak zniosą jajka, będzie jeszcze czyszczenie nosków rozitolem, ale to jeszcze wszystko przed nami i to myślę, że jeszcze Wam pokażę. Najważniejsze teraz, nawet dzisiaj troszeczkę skrobnąłem tutaj podłogę, to raczej staram się tego nie robić, jak są połączone, aczkolwiek staram się ostatnio spędzać z nimi dużo czasu i mniej się mnie, że tak powiem, stresują na mój widok, więc dzisiaj tutaj na szybko chociaż podłogę objechałem. Gołębnik młodych posprzątany i tutaj z tego miejsca podziękowania dla Ani, bo zaskoczyła mnie i pomogła mi dzisiaj. Wielkie, wielkie dzięki. Miłe, bardzo to miłe. Mamy już na 2 miesiące przed młodymi przygotowany gołębnik na młode. I bardzo fajnie jest wysprzątane, jest zdezynfekowane. Teraz sobie spokojnie ten gołębnik będzie mógł się wietrzyć i czekać na młode, które tak myślę za jakieś niecałe 2 miesiące tutaj dołączą.
I tyle. Zobaczymy, tak jak mówię, przypominam jeszcze raz, przesuniemy troszkę konkurs. Jeszcze raz wielkie dzięki. Wszyscy chętni w komentarzu pod tym filmem subskrybuję. To będzie jako głos, że macie ochotę wziąć udział w tym konkursie. Na 5000, jeżeli się uda, to na 5000 szykuję jakąś petardkę. A powiem, a czemu nie? Jeżeli na 5000 dobijemy, nie wiem ile to zajmie, wiadomo, to może zająć bardzo długo. Ale jeżeli uda nam się wbić 5000, to będą dwa ptaki, ale tam planuję ptaki z gołębnika rozpłodowego i powiem szczerze, że tam planuję dać po moich najlepszych, jakie mam. Takie ptaki, które normalnie nie jest, że tak powiem, łatwo uzyskać, ale za takie wsparcie z waszej strony jak najbardziej myślę, że mogę sobie na to pozwolić i chcę to zrobić dla was, ale to jest, mówię, to jest wizja przyszłości. Jeżeli uda nam się kiedyś dobić do 5000, a jak na razie zgłaszajcie się tutaj w komentarzach i będziemy dobijać i będziemy losować już niedługo tutaj ptaki na ten konkurs. Kolejna próba, kolejny raz braciszek nie pozwala. No niestety, jak to się mówi, z rodziną najlepiej na zdjęciach. <laughs> Pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia już niedługo.